Kevin polecił mi wizytę u legendy tutejszych poszukiwaczy, Jesse'ego Pattersona. Dziś poszukiwanie złota traktowane jest już trochę bardziej jako atrakcja turystyczna, ale wciąż są ludzie, którzy traktują to bardzo serio. Jednym z nich jest Jesse, który ma tu w górach Kolorado swoją kopalnię. No i za moment pokaże nam, jak to działa i czy rzeczywiście uda nam się znaleźć złotego nuggetsa, jak to mówią lokalesi. Nawet jak mówię o złocie, to robię nieświadomie ten gest palcami. Jesse urodził się na farmie daleko stąd. Służył w Wietnamie, a do Kolorado przyjechał 50 lat temu i niemal od razu ogarnęła go gorączka złota. Did it ever pay off
Czy to się opłaca?
Well, I'll tell you, within a
to run this place?
Rok temu zacząłem kopać dół w strumieniu, głęboki na 10 metrów, szeroki na 40.
year, I started digging a hole, and it got 35 foot deep in the creek, and it got about 40 feet wide on top. And we were digging the gold out with tablespoons, and we had a soup ladle, and little sucker bottles and everything.
Kopaliśmy złoto łyżkami, chochlą i przez 2 tygodnie ciężkiej pracy udało się wydobyć złoto za 60 tysięcy dolarów.
Got about 60 grand worth of gold out of there in 2 weeks of very hard work. And I paid everything off.
Wszystkie długi spłaciłem.
Jesse nie ma przede mną tajemnic i od razu proponuje mi zwiedzanie kopalni.
Widzisz? Silny polski chłop.
Strong Polish man.
They're hired.
Masz tę robotę.
O nie, to jeden z tych strojów, który odbiera mi odrobinę czaru i uroku. Au! This is not designed for tall people, you know.
To nie jest miejsce dla wysokich ludzi.
And if you look up here,
Zobacz tu.
Yeah.
there's the fault and the vein.
Zobacz, tu jest złoże i żyła.
This is the vein, right?
Żyła złota, tak?
That's the vein.
Tak. I prowadzi do złoża.
This is the vein.
And you know it's associated with the fault. We bring that stuff out, run it through the crusher, the pulverizer, the table, and then we have a concentrate of gold and silver,
Wybieramy to, przepuszczamy przez kruszarkę pulweryzator i otrzymujemy koncentrat złota i srebra.
So you focus on the black veins, not like this, because it's
Aha, czyli trzeba się skupić na tych czarnych żyłach, nie na tym, bo to jest odpad.
because that's waste rock.
pointless, right? Gdy już znajdzie się żyłę złota, trzeba ją skuwać kilofem albo użyć materiałów wybuchowych, a potem wydobyć skały na powierzchnię, żeby móc je rozdrobnić w specjalnych młynkach.